Słuchajcie, już był part dwa. Właśnie tutaj do góry to już zrobiłam i tam na dole yy, dokończyłam całe dolne piętro, ale nic nie mówiłam. O, wreszcie się naprawiło. Nic nie mówiłam, bo jakby byłam w takim miejscu, gdzie nie mogłam nic mówić i nie mogłam nagrać z mówieniem, ale teraz oczywiście part jeden i teraz ten part dwa będzie właśnie tutaj. Tak się prezentował mój, to jest mój tutaj pierwszy pokój do góry, to są jakieś ciuchy tam, jakieś rzeczy tam. Widzieliście to oczywiście, wpadajcie na part dwa z tego domku. A wtedy oczywiście zobaczycie. Dzisiaj mówiłam, że to jest takie za bardzo miłosne, ale tutaj zaczęło się robić tak czerwoniasto, znaczy różowasto, nie czerwono za bardzo, więc pomyślałam sobie, że to będzie nawet pasować. I teraz czas zrobić tutaj kolejny pokój, to się wrzuci tak. Yy, tutaj ten pokój, on nie będzie do żadnego, ej, chyba w każdym od razu sobie to zrobię, bo czerwono, nie? Ten pokój to będzie łazienka. W łazience zawsze jest to i różowe płytki. Płytki. Yy, bo do, na dole była łazienka i ona tam zostanie, ale chcę tutaj też zrobić łazienkę. Żeby no osoby, co są do góry na mega, że osoby, co mają do góry ten cały ich pokój, to one nie muszą zawsze schodzić na dół. No, dobra, tak może być. Następnie kibel. Tutaj nie będzie taki tam jak na dole, tylko tu będzie taki, bo jedną osobę będą mieć na wózku inwalidzkim. Tutaj będzie ten papier, w sumie nie, to musimy zmienić, tak? Bo gdzieś chyba musi być to jeszcze, teraz to już się, to już teraz wygląda jak kompletnie inny kibel niż tamten. Tutaj będzie bardziej tak jak z kuli, bo tutaj są dzieci, nie? A na dole są tylko dorośli, więc jakąś roślinkę tutaj damy świąteczną. I damy tym razem to teraz tutaj. Już wiem, gdzie jest ten wazon, bo w parcie jeden całego tego domku szukałam wazon, bo to chciałam do jednego miejsca, ale jednak zmieniłam z tym zdanie, no i go znalazłam, więc wiem teraz, gdzie jest na przyszłość. Też wiem, gdzie są wazony jakieś. I pomyślałam sobie w sumie, że tutaj yy, to zamkniemy. Poduszkę. Nie, zawsze może być poduszka. Tutaj będzie pokój inwalidy. Tutaj, albo nie. Damy to. To jest takie różowe jak tam. Właściwie nie ma być takie różowe, to ma być inne. I łóżko do inwalidy. Takie będzie świąteczne, szybko jakieś z karnetu, nie powiedzmy. No, jakieś bramki. Nie ma chyba żadnych bramek, ale Że to jest miejsce chłopaka. To nie będzie tutaj też tak za bardzo, no nie będzie za bardzo dziewczęco, bo to chłopak będzie tą inwalidą. Oczywiście w tym domu nie są tylko ten dziewczyny, bo ja też takie rodzinek nie robię jak niektórzy, ale niektórzy widziałam, że oni są dziewczyną, dziewczyny niektóre, więc jak są dziewczyną, to mówią sobie tak, w sumie jestem dziewczyną, no więc sobie po co mam w Toca Boca robić? W domu mojej rodzinki, tam jakichś chłopaków, przecież mogę zrobić sobie tam normalną y, y, rodzinkę, w której nie będzie ani jednego chłopaka. Trochę tak sobie niektórzy mogą pomyśleć. I naprawdę dużo osób tak myśli, ale dobra, gościu, tu będziesz mieć te dwa i za dużo ciuchów dałam tej pierwszej dziewczynie. Mam tu cztery. Weźmiemy dwa, ten ciuch, no bo nie, ten ciuch zostanie do niej, a ten ciuch będzie do inwalidy, żeby nie miał tylko takich tych. A do tego pokoju właśnie zostaną ta cała reszta ciuchów, jakieś zabawki trzeba wziąć. Znaczy nie, że zabawki, zabawki, tylko tutaj też są jakieś trochę inne takie rzeczy, na przykład właśnie takie zabawki. Jak to na przykład właśnie. Yy, o. Do kosza. Tu jest ten pierścionek. <laughs> Hi, hi, hi. On będzie fanem piłki nożnej. Tylko że był często kibicował, ale nigdy nie grał, a bardzo chciał zawsze grać. Gdzie jest to, przez co się mówi? Nie powinno to też być w zabawkach? Czy to jest w tym tu i tu, tutaj? Nie ma. Dobra. Ale postawmy tutaj. Nie, ta figurka będzie tu. A na tym będzie tu ta figurka i tu będzie zegar taki. Jest nawet chyba pokazana na tym zegaru godzina, która, godzina, która teraz też jest, no ale zbyt się nie znam na zegarach, to wam mogę przyznać. I nie wiem dokładnie, ale no tak pomyślmy. Dobra, jest git. Tak może zostać w sumie, albo możemy też tego... Tak, o wiele lepiej. Według mnie tak lepiej pasuje, a wypiszcie w komentarzach, jak dla was pasowałoby. Weźmiemy tego inwalida, bo ja go mam stworzonego oczywiście. Gdzieś jest mój inwalida. Nie no, nie mówcie, że gościu zgubił wózek, bo ja tam go widziałam, nie? Może któryś z innych ma... Nie, ale wiem, że to będzie ten gościu. Wezmę mu wózek po prostu. A tutaj od razu szybko dam. To. Lecę tutaj. W sumie już mogę stąd wyjść. Hop. Będą dwie dziewczyny i jeden chłopak. No i ale oczywiście rodzice.
Więc no, tutaj damy tapetę. Tapetę, tapetę, tapetę. Nie. W sumie może wyciszę teraz głos, bo to będzie takie czas zastanawiający się. Już wymyślam po prostu takie normalne dam. No, wiecie, normalne numery nam. Łóżko nie będzie mieć tego, co każdy, każdy nie ma mieć inne łóżko. Będzie mieć tutaj dwupiętrowe. Ona będzie taką sportowinią, że ona często gra jakby z bratem w piłkę, ale taką na ręce, nie? No bo chyba ten chłopak nie może inaczej. Teraz w tym pokoju też w sumie nic nie będę chyba mówić, albo może trochę, bo coś tutaj, nie wiem, nawet nie wiem, co ja mam mówić. A, ej, kto by chciał mieć taką zasłonę? Piszcie, piszcie w komentarzach, czy wolicie mieć taką zasłonę w tą stronę, czy wolicie mieć zasłonę taką i normalną, zwykłą w tą stronę, nie? Bo ja nie wiem, bym chyba umarła, jakbym miała w drugą stronę niż teraz jest. Patrzcie, zasłoni się tak, to wygląda tak, a jak się odsłoni, to jest też ładnie. Inaczej się nie da. Teraz też się na razie wyciszę, bo się zastanawiam, co do tego dodać pokoju.
Dobra, słuchajcie, pomyślałam i ten pokój będzie tak wyglądał. To już jest końcowy kompletnie efekt. Nie mojego domu oczywiście, bo mój dom jeszcze musi mieć, do łazienki coś dodam, i musi mieć tak, to miejsce jest najważniejsze. Ale wiecie co ja sobie właśnie obczaiłam? Że mogę przecież stworzyć ludki, ale tworzenie ludków będzie na innym filmiku i, i powiem wam, kogo stworzę za chwilę. Stworzyć chcę. Yy, stworzyć chcę, uwaga, yy, no, tego chłopaka inwalidę i tą dziewczynę w ostatnim pokoju, co będzie. I wiem, że mi jeszcze zostanie, ale chyba nie będę. Tak sobie już pomyślałam, że nie będę tworzyć mamy ani taty, tylko ich też sobie po prostu normalnie wezmę. Zrobię tak dwa leżaki tu i dwa tutaj, bo ja mam taki w ogóle świetny pomysł na leżaki i mogę wam go dać. Jeżeli robicie leżaki, to zawsze trochę odsuńcie je, tak aby za leżaki weszło to i potem leżaki dosuńcie do siebie. Jeżeli macie dwa, no to tak, oczywiście zrobić z dwoma. Najlepiej, żeby leżaki były jak najbliżej siebie. O, w tym stylu. Następnie nie mam żadnego pojęcia, gdzie to może być, yy, bo już się pogubiłam cała w tym, jak się tak nowo zrobiło, nie? Zawsze wiedziałam, gdzie mam co szukać, nie? Normalnie wiedziałam, a tutaj nic już nie wiem. Tak, tu. I musimy to tutaj wstawić. Nie no, zapomniałam, to jest na odwrót. Najpierw parasolka, następnie kładziecie to, potem znów to. Ten stolik. Znaczy i krzesło dosunąć. Stolik, tak, i krzesło dosunąć. Trochę to w bok zrobimy. O, w tym stylu. Następnie można sobie jakieś tutaj rzeczy pododawać. Tutaj zrobię palemkę, żeby to ładnie wyglądało. Huśtawkę tutaj damy. I coś chciałam dodać. Tak, tutaj. Tutaj jest takie świetne ten. O. I chyba... No, to tyle.
Mogę wam jeszcze pokazać dolne piętro, jeżeli nie widzieliście tego. Partu dwa, bo mogliście, mogło wam się nie chcieć oglądać tak bez dźwięku. Ja też zbyt nie lubię bez dźwięku, jeszcze bez muzyki, a akurat muzyki nie umiem dodawać. No, na dole tak wygląda, tutaj choinkę dałam akurat. Oglądałam sobie ten filmik, pierwszy odcinek, jak to mi wychodziło wszystko. Tutaj jest ta, nie to samo. Jak mi to wszystko wychodziło, wyszło mi nawet git. Ten pierwszy odcinek z tym tutaj. No, jak pierwszego też nie widzieliście, to tak się ten dom prezentuje. No, a jeszcze wam tylko szybko do góry pokażę i już się skończę całe party wszystkie, bo właśnie chciałam zrobić trzy party. Właśnie jeden z po, najpierw połową pierwszego piętra, potem drugi był z dokończeniem i z pierwszym pokojem, yy, znaczy tym pierwszym tutaj, potem był trzeci, który wszystko ładnie dokończył pięknie. Zasłony mi się mega podobają i to jeszcze z tym jajkiem, więc dlatego tak zrobiłam i nieważne dlaczego ja czasami sobie dźwięki wyciszam. Ha, bo to się... Dobra. Każdy ma ciuchy, każdy ma piżamę, nawet mam do każdego wybraną piżamę. Jeżeli chcecie odcinek, jeżeli chcecie też odcinek, w którym robię ludki, to pod tym filmem musi zostać sto, sto, nie sto tysięcy, nie sto tysięcy, tylko sto łapek po prostu do góry, bo w żadnym długim tak nie mam, ale w shortsach już mam. Więc tyle musi zostać. Ja jeszcze chcę jedną rzecz. Tyle musi być. A ja chcę jeszcze jedną rzecz sprawdzić. Wiedziałam, że to się da na głowę i wiedziałam, że to nie jest do ozdoby, tylko to jest na głowę, ale tam robię, że jest do ozdoby. No i jak wam pokazałam, tak się prezentuje dolne piętro. Pokazałam wam górne chyba z pięć razy. I ten krzak mi się mega podobał, bo to nie jest jeden, to są dwa. Tylko że dwa są w inne strony i dzięki temu to wygląda tak świetnie. Tu, tu są zabawki do psa, pies sobie śpi. No i tak się prezentuje końcowy efekt całego domu świątecznego. No i jeżeli chcecie właśnie kolejny odcinek, jak robię ludki, piszcie, to musi pod tym filmem zostać sto łapek do góry. Pa!